Siemano widzowie, z tej strony IPowered. W dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie lokacje monet z expem w 12 tygodniu sezonu 5 w Fortnite. Także zapraszam do oglądania. Także pierwsza moneta, którą wam pokażę, będzie to zielona moneta z expem, która znajduje się gdzieś w okolicach tego miejsca. Dokładnie na mapie to wygląda, proszę bardzo, w ten sposób. O, i co, lecimy już do drugiej zielonej monety. Także widzowie, druga moneta z expem będzie znajdowała się gdzieś w okolicach tego miejsca, najprawdopodobniej w tym miejscu, bądź koło tej górki, albo gdzieś tutaj, albo ewentualnie w tym domku, chociaż na ten domek bym się nie nastawiał, bardziej gdzieś w okolicach tego miejsca, gdzie tutaj stoję. O, wydaje mi się, że właśnie tutaj, ale na pewno jak będziecie lecieć na lotni wysoko, to ją ujrzycie, bo one nie są jakoś strasznie poukrywane, także lecimy do trzeciej monety zielonej z expem. No i dobra widzowie, trzecia moneta zielona z expem będzie znajdowała się tutaj w okolicach gasnących gaj, na tej górce. Gdzieś. Musimy chyba zniszczyć to. Nie no, co ja gadam? Jakie drzewo? Tutaj koło tej górki będzie się znajdowała moneta. Może tu gdzie stoję, może tutaj pod górką. Na mapie wygląda to, proszę bardzo, w ten sposób. Myk. I lecimy już do ostatniej zielonej monety. No i dobra widzowie, ostatnia zielona moneta z expem będzie znajdowała się w tym miejscu. O, tu nawet jest kolega, taki sam jak ja. Ale to mniejsza. Będzie znajdowała się na tej górce. Ta moneta z expem na mapie wygląda to, proszę bardzo, myk, w ten sposób. No i co? Możecie jeszcze zasubskrybować mój kanał, jeżeli podoba wam się ten odcinek i w ogóle content, jaki robię. Także co? Lecimy do niebieskich monet. Ja muszę ograniczyć mówienie słowa także i słowa co. No. No i pierwsza niebieska moneta, jaką wam pokażę, będzie ona, proszę bardzo, na tej wysepce. Na mapie wygląda to w ten sposób. I co? Będzie ona na tej wysepce, bądź na tej wodzie koło wysepki. Jak widzicie, tutaj stoczyłem ciężkie walki, bo objawił się, kurde, zespół strażników normalnie. I co? Ja was zapraszam do drugiej lokacji niebieskiej monety. Także już druga niebieska moneta będzie znajdowała się w okolicach, proszę bardzo, tego miejsca, koło paskudnej przystani. Jak mamy ten taki piasek i te takie samochody, to w okolicach tego miejsca będzie znajdowała się druga niebieska moneta. Z expem na mapie wygląda to, proszę bardzo, w ten sposób. I co? Lecimy już do ostatniej niebieskiej monety. No i okej. Ostatnia niebieska moneta, jaką wam pokażę, będzie znajdowała się, proszę bardzo, w tym miejscu. Albo w tym autobusie śmiesznym. Daj mi macy, no.
Albo gdzieś w okolicach, tutaj na moście, ewentualnie tutaj na obrzeżach, proszę bardzo, tej wyspy lub w wodzie. Na pewno jak będziecie lecieć, to z wysoko tam będzie widać tą monetę, więc zapraszam na oglądanie pozostałych. No i widzowie, fioletowa moneta pierwsza, jaką wam pokażę, będzie znajdowała się tutaj w tym miejscu, tak, w miarę koło gasnących gali. Na mapie wygląda to w ten sposób. I co? Albo między tymi drzewkami będzie, albo w tej wnęce, gdzie teraz jestem, bardziej w dolinie. Ale to nieważne. Teraz wyświetla wam się mapka ze wszystkimi monetami, jak nie chcecie oglądać pozostałych. A ja zapraszam do drugiej fioletowej monety z expem. Ostatnia fioletowa moneta z expem, którą wam pokażę, bo są tylko dwie, będzie znajdowała się, proszę bardzo, w tym miejscu, gdzie teraz stoję. Na mapie wygląda to w ten sposób. O, proszę bardzo, myk. I co? Lecimy już do ostatniej legendarnej, czy tam złotej monety z expem. Jak zwał, tak zwał. No i dobra widzowie, złota moneta z expem będzie znajdowała się w tym miejscu, gdzie teraz jestem, wdrapę się tu na górę i będzie ona znajdowała się tutaj gdzieś w tych kryształach. Halo, czy gierka to się może ogarnąć? No nieważne. Gdzieś na tych kryształach będzie znajdowała się. Proszę bardzo. Legendarna moneta z expem, także to ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. Możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. I co? Miałem ograniczyć mówienie słowa co? No nieważne. Do zobaczenia. Elo.